Witam wszystkich, z tej strony Libek i chciałem was zaprosić na kolejny odcinek Outriders. Porozmawiamy sobie z Chiną.
Więc widzisz przyszłość. Ostrzeżesz mnie przed zagrożeniem?
Chciałabym, ale to tak nie działa. Miewam przebłyski. Ja nie panuję nad tym, co się dzieje. Często źle to odczytuję.
Ale Corrigan oszalał na twoim punkcie.
Czasem po prostu mi się udaje.
Skąd się wzięły te wizje?
Z anomalii, która zabiła mamę. W nocy wdarła się do chaty. Zamiast mnie zabić, namieszała mi w głowie.
Przykro mi.
Przemoc, zło, okropieństwa. Ciągle to widzę. Zaczęło się, gdy byłam mała. Myślałam, że tracę rozum.
Kiedy pojęłaś, że tak nie jest?
Wciąż do końca nie wiem.
Te wizje są prawdziwe?
A skąd wiesz, że twoje są?
Ja nie widzę przyszłości, tylko złe rzeczy, które już się wydarzyły. Może z jednym wyjątkiem. Gdy stało się to pierwszy raz, widziałem ciebie.
No, więc widzisz.
Pójdziemy sobie wykonać poboczną misję do staruszka. On gdzieś jest tu u góry. Zaraz go znajdziemy.
Bez.
O, jest nasz staruszek.
Proszę, może mi ktoś pomóc? Oddam wszystko, co mam. Potrzebuję tylko, żeby ktoś się udał za mnie do strefy.
Pomożemy ci, staruszku.
Raduje mnie twoje przybycie.
Eee, nie zostanę długo.
Chodzi o moją córkę, jest po drugiej stronie skażonej strefy.
Skażona strefa. Hmm. Czemu jest tam tak niebezpiecznie?
Kiedy ci głupcy postanowili w desperacji na nowo odpalić stary silnik Flores, ten wybuchł, rozpylając wszędzie radioaktywny pył. Kolonia poniżej została opuszczona. Teraz roi się tam od potworów. To właśnie tam wypędzają dezerterów i bandytów. Tylko szaleńcy idą tam z własnej woli.
A ty wysyłasz tam mnie.
Muszę tam dostarczyć paczkę dla córki.
Co się stało z twoją córką?
Kiedy wybuchła ostatnia wojna, złapali ją po stronie buntowników w skażonej strefie. Ale jest taka szmuglerka, odważna kobieta, która ryzykuje życiem. Dostarcza mi listy od niej i zanosi jej pakunki ode mnie. Żywność, leki, cokolwiek cennego uda mi się zdobyć. Jedynie to trzyma ją przy życiu. Ale teraz, kiedy ten ostatni pocisk potępienia rozwalił mi nogę na strzępy, jeśli nie dotrę do szmuglerki przed zmrokiem, odejdzie. Oferowałem wszystko, co mam w ramach nagrody, ale nikt nie chce udać się do strefy. Mam bardzo mało czasu. Teresa musi przeczytać moje ostatnie słowo, żeby dowiedziała się, jak długo walczyłem i że przesyłałem, ile tylko mogłem.
No dobrze. Daj ten pakunek. Znajdę szmuglerów.
No to musimy się udać do tej skażonej strefy.
Jeśli mam znaleźć tych przemytników, muszę iść do skażonej strefy.
Kiedy siedzę tu dość... Wiem, że często narzekam na Shirę, ale przynajmniej jedno w niej.
I jedziemy do tej stre- skażonej strefy.
Jak Corrigan.
Poszukać tej całej Teresy.
Nie ma mowy. Nigdzie nie jadę z tą zdzirą.
Czana nie może jechać.
Nie taka była umowa. Do wozu. Wszyscy.
Czano, co ty wyprawiasz? Czano! Czano, posłuchaj proszę, choć raz. Stamtąd, gdzie ich wiozę, nie ma powrotu. Nie po to ratuję ci życie, żebyś robiła coś głupiego.
Tłumaczysz sobie, że jesteś moim wybawcą. To żałosne.
Dobra, jak będą kłopoty, nie wyciągnę cię. Dam ci zginąć, głupia krowo.
Jakoś trzeba umrzeć. A jeśli będzie to tam, zobaczę, jak zdychasz pierwszy.
Cza- Czano.
Zaznaczymy to na mapie. To jest to. Złote serce, skażona strefa.
Hej, staruszku, jakim cudem twoja córka skończyła po drugiej stronie granicy?
Przyjechałem handlować do miasta okopów, kiedy buntownicy przesunęli front o kilka kilometrów. Teresa została po drugiej stronie.
Wchodzę w to.
Cholery, dupa zaczyna mi odpadać. Stój pysk, zaraz przyjdzie! Myślisz, że wie, że to ty piszesz te listy? Stój pysk, mówię! Usłyszałam.
Miałem ci to przekazać, ale to fałszywki, tak? Te listy od jego córki. Od jak dawna nie żyje?
Kurwa, on wszystko słyszał! Załatw go!
Dobra, teraz się wkurwiłem.
No, jakaś zasadzka. Chyba to już wszyscy. Się porozglądamy trochę tutaj. Kolejni. A miało być cicho.
I po wszystkim. Już nic ciekawego tu nie ma. Idziemy do tej laski.
Zawsze uważałam, że najgorsza prawda jest lepsza niż słodkie kłamstwo. Potem usłyszałam, co się stało z moją rodziną. Tak kurwa kłamałam i kradłam, ale w sumie to była przysługa. Weź to! To jest od niej. Jedno z moich najlepszych dzieł.
Wyraźnie wiedziała, jak mu grać na emocjach. Co mam powiedzieć staruszkowi?
Się musimy wrócić do, do staruszka teraz.
Bestie nadchodzą.
Powiedzmy, że dorzucę jednodniowo parę. Uważaj, nie wdepnij.
Zanieś ten list mojej córce. Musi wiedzieć. Pakunek dotarł na czas. Dała ci w zamian list.
Staruszku, te listy, które dostawałeś od córki, były...
Co? Co jest?
Masz silną córkę. Pakunek do niej dotarł. Nie martw się już.
Dziękuję. Dziękuję.
Biedny facet.
Zabiję.
No i tutaj sobie zakończymy nasz odcinek. Jeśli Wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym.